Dzień dobry, witam Państwa w nowym sezonie, w nowym wydaniu PROCAM Garden. Wielu rolników ruszyło już w pola, także najwyższy czas ruszyć również do swoich ogrodów przydomowych. Ja dzisiaj krótko opowiem o wiosennej pielęgnacji trawników, a później przeniesiemy się do moich koleżanek Kingi i Małgosi, które opowiedzą o roślinach ozdobnych z naszych ogrodów. Jeśli chodzi o trawnik, na pewno znana jest Państwu pleśń śniegowa. Jak zapobiegać? Zapobiegać można tej chorobie już jesienią, sezon wcześniej, stosując zapobiegawczo środek fungicydowy. Tutaj został zastosowany produkt Tazer. Następnie wykonywana jest wertykulacja i po wertykulacji możemy wykonać zabieg produktem biologicznym Revital Pro Plus, który ma za zadanie rozłożyć nam niepotrzebną materię zalegającą w naszym trawniku i przy okazji poprawić strukturę glebową. Przed samą zimą zalecane jest skoszenie trawy jak najkrócej to możliwe, bo tak naprawdę za długa trawa, za długie źdźbła trawy przykryte śniegiem są siedliskiem pleśni śniegowej właśnie. Także możemy tej chorobie zapobiec jesienią. Jeśli się nie udało, rusza nowy sezon, mamy wiosnę. Co najpierw? Najpierw możemy wygrabić tą niepotrzebną materię z naszej trawy, pozbyć się tych porażonych źdźbeł. Możemy sobie pomóc kosiarką, która przy okazji wyzbiera nam na przykład liście leżące na, na trawniku. Następnie wykonujemy zabieg aeracji. Aeracja ma na celu odpowiednie napowietrzenie naszej gleby pod trawnikiem. Później zabieg fungicydem zapobiegawczo na wszystkie choroby grzybowe, które będą następować w okresie wegetacyjnym. Tu jest zalecany produkt miedziowy do zastosowania. Jeżeli chcecie Państwo uniknąć chemii w swoim ogródku, mogę zaproponować produkt Baktotarcza z firmy Biogen. No i zostaje nawożenie. Ten trawnik jest traktowany od trzech lat nawozem N P K z serii ProHorti, to jest dwadzieścia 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 azotu, fosforu, potasu. Do tego zaleca się dodawać produkt Improver, jest to biostymulator, który przygotuje trawę na warunki stresowe, czyli na ewentualne przymrozki albo na przykład na niedobór wody. Także jeśli chodzi o trawnik, to właściwie wszystko. Przekazuję głos Kindze. Dziękuję i pozdrawiam.
Dzień dobry, Kinga Jastrzębska, PROCAM Garden. Chciałabym Wam dzisiaj powiedzieć kilka słów o szkodniku, jakim jest opuchlak. Kilka słów o opuchlaku, o sposobie żerowania, o niebezpieczeństwach, jakie to ze sobą niesie. W Polsce mamy prawie pięćdziesiąt gatunków opuchlaków, wszystkie bardzo podobne do siebie. Stwarzają zagrożenie w uprawach użytkowych, takich jak sady, jagodniki. Najbardziej narażone uprawy to poziomka, malina, truskawka, brzoskwinia, winorośl. Ale również robią szkody w naszych ozdobnych roślinach, takich jak rododendron, azalia, ale również wiele, wiele innych gatunków.
Opuchlak jest bardzo niebezpieczny dla naszych roślin. Przyczynia się bezpośrednio do ich obumierania. Żerują dorosłe osobniki, chrząszcze, ale również larwy. Chrząszcze żerują nocą. Są to grafitowe z charakterystycznym ryjkiem stworzenia, które robią żery w liściach. Proszę zobaczyć. Charakterystyczne ślady żerowania opuchlaka. Samice składają jaja w gruncie i proszę zobaczyć efekt żerowania opuchlaka. Całkowicie zniszczona bergenia. Proszę zapamiętać również jedną rzecz. Każde uszkodzenie podziemnej czy nadziemnej części rośliny to także droga otwarta dla uszkodzeń i infekcji bakteryjnych i grzybowych. Otiorstop jest preparatem biologicznym, bezpiecznym dla pożytecznych owadów w naszym ogrodzie, dla naszych zwierząt domowych, a także dla nas, domowników. Otiorstop jest biologicznym preparatem, który zawiera mikroorganizmy i wyciągi roślinne. Działa w dwóch kierunkach. Pierwsze, higienizuje glebę. Tworzy niekorzystne środowisko dla rozwoju opuchlaków i dla dalszego żerowania. Dodatkowo bakterie tworzą pożywkę dla systemu korzeniowego, działając w ten sposób na odbudowę systemu korzeniowego. Dawkowanie dziesięć gram na czterdzieści litrów wody i bezpośrednie podlewanie gleby pod uszkodzoną rośliną. Skuteczność działania preparatu Otiorstop potwierdzają producenci materiału sztukarskiego. Ode mnie to tyle. Bardzo dziękuję za uwagę i zapraszam do śledzenia naszego kanału. A teraz oddaję głos mojej koleżance Małgosi. Dziękuję.
Witam wszystkich, PROCAM Garden, Małgorzata Hamulczuk, region Południowy Wschód. Chcielibyśmy dziś przyjrzeć się kondycji iglaków, które w tym roku zmierzyły się z mroźną i śnieżną zimą. Na szczęście na towarzyszących mi tujach oraz świerku ewidentnych przemrożeń nie widać. Zauważamy za to niedobory fizjologiczne, które są charakterystyczne dla żywotników o tej, o tej porze roku i które objawiają się usychaniem i brązowieniem gałązek wewnątrz rośliny. W tej sytuacji należałoby wspomóc system korzeniowy iglaka dobrym użyźniaczem glebowym, na przykład Revital Pro, oraz zastosować biostymulator, który pobudzi roślinę do wzrostu, na przykład Improver.
Wiosna to dobry czas, aby przejrzeć iglaki pod kątem obecności szkodników, takich jak miseczniki, ochojniki, przędziorki czy mszyca świerkowa. Przed ruszeniem wegetacji bardzo dobrze jest zastosować naturalne preparaty na bazie oleju parafinowego typu Promanal lub Emulpar. Później, jak wegetacja już ruszy, a żeruje dorosła postać szkodnika, najlepiej zastosować preparaty na bazie polimerów silikonowych typu Siltac, który ma działanie interwencyjne oraz dosłownie paraliżuje owady.